Był to rok około dwa tysiące dziewiętnasty. Wtedy zaczynała się pandemia, wiadomo czego, nie mogę wam powiedzieć. I wtedy miałem taką pierwszą sytuację, gdzie poszedłem do szkoły i koleżanka z klasy, którą znałem od dawna i zawsze mi się chociaż trochę podobała, dzisiaj była taka, wiecie, dziesięć na dziesięć. Nie no, tak patrzę na nią i to jest idealnie ten typ, który chcę poznać, ten typ, który chcę mieć w przyszłości. Ja byłem dzieckiem wtedy, nie? Jakby pamiętajcie, że ja w tamtym momencie miałem około czternaście lat, trzynaście, nie jestem pewny, ale coś tego typu. I ja sobie myślałem, że to jest ideał kobiety. I ja wtedy byłem karzełkiem. Miałem wtedy około metr sześćdziesiąt wzrostu, teraz mam metr osiemdziesiąt dwa, więc no wtedy byłem po prostu niski, a ta dziewczyna była wysoka. I sądziłem, że nie mam u niej szans. Miałem samoocenę bardzo nisko, ale pisaliśmy sobie. Po szkole pisaliśmy wieczorami, po nocach, pisaliśmy na Messengerze. Ale będąc w szkole, zawsze się mijaliśmy i udawaliśmy, jakby totalnie nic się nie działo, jakbyśmy totalnie nie pisali ze sobą, jakbyśmy się nie znali. Wydaje mi się, że to jest totalnie normalne, że takie coś się działo, bo patrząc na moich znajomych też bardzo często tak po prostu mieli. I nie wiem, czy to było naturalne, ale tak po prostu było. I wiecie, dni mijały, tygodnie mijały, mi się ta dziewczyna coraz bardziej podobała. I sądziłem, że wezmę, zrobię ten krok do przodu i zaproszę ją na dwór, żeby po prostu wyjść gdzieś. I ona się zgodziła. Ja byłem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. I wyszliśmy sobie. I wiecie, rozmowa się kleiła, szliśmy dalej z tą rozmową i naprawdę było wspaniale dla mnie. No ja po prostu czułem się jak taki dzieciak szczęśliwy i mimo tego, że nadal miałem samoocenę bardzo nisko i sądziłem, że ona i tak mnie jakoś bardzo nie lubi, ale nie chciała mi sprawiać przykrości, dlatego ze mną wyszła, dlatego ze mną rozmawia. Stawiałem się na kogoś niżej, a ją stawiałem wyżej. I to był ten problem, bo ogólnie wtedy poświęcałem około dwadzieścia procent czasu na szkołę, trzydzieści procent czasu na obowiązki domowe i pięćdziesiąt procent czasu na tą dziewczynę. Cały czas. Codziennie starałem się starać o jej względy, starałem się tam w grupie znajomych coś tam zagadać, żeby wiedziała, że jestem, żeby wiedziała, że jestem cool i tak dalej. Wiecie, jak to jest w podstawówce. To była siódma klasa albo ósma klasa, coś w tym stylu. I co jakiś czas zdarzało się, że wychodziliśmy gdzieś na dwór, gdzieś do sklepu sobie przeszliśmy, po prostu się widzieliśmy. I ja byłem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie wtedy, kiedy to się działo, bo po prostu byłem zadowolony, cieszyłem się, podobała mi się ta dziewczyna. I wydaje mi się, że ona to wiedziała. Pewnego dnia w szkole usłyszałem od jej koleżanek, że ja też jej się podobam. Ja nie umiem wyrazić uczuć, jakie wtedy czułem, bo to wiecie, takie niedowartościowane małe dziecko, które dostaje taki komplement od koleżanek dziewczyny, która mu się podoba. To było coś trochę nie do opisania i naprawdę cieszyłem się wtedy w środku. I co prawda nie na długo, ale to później. Nie chciałem wtedy robić kroku do przodu, żeby się po prostu nie zbłaźnić, ale dni mijały, tygodnie mijały, cały czas pisaliśmy, w szkole się mijaliśmy i praktycznie nie rozmawialiśmy, ale poza szkołą raz na jakiś czas się widzieliśmy. I na pewnym spotkaniu po prostu zapytałem ją, czy chce ze mną być. Taka głupota, bo wiecie, jako dzieci trochę inaczej postrzegamy związek. I ona powiedziała, że tak. I jakby, wiecie, to jest takie zaskoczenie. Czujesz, że jesteś Bogiem tego świata, czujesz, że twoje życie w końcu ma znaczenie, czujesz, że w końcu ma sens, bo widzisz, jak każdy w tej klasie się jakoś tam łączy, a ty nie.
Ty po prostu jesteś jakiś taki z boku, cały czas chciałeś zagadać, ale nie umiałeś, bo jednak byłeś tam taki cofnięty. I mimo tego, że każdy cię lubił po trochu, to każdy cię tak naprawdę obgadywał, ty to wiedziałeś. I to była taka smutna rzeczywistość, ale później spada ci taki anioł z nieba, przez którego chce ci się żyć. I poświęcałem na tą dziewczynę strasznie dużo czasu i spokojnie, jakby to spotkanie zakończyło się w niezręcznej ciszy, bo jak ona mi odpowiedziała, że tak, ja się ucieszyłem, odprowadziłem ją do domu, poszedłem do domu i nadal nie wyrażę, jakie uczucia wtedy we mnie panowały, ale po prostu się cieszyłem, bardzo się cieszyłem. I poszedłem do szkoły i mijamy się, i w sumie nic. Następnego dnia mijamy się, w sumie nic. Kolejnego dnia też się mijamy i nagle <laughs> totalnie nic, jakbyście się zdziwili. Więc w pewnym momencie, jak cały czas pisaliśmy, pisaliśmy do siebie, wiecie, jakoś tak w podstawówce było jakieś takie slangi typu kotku i takie rzeczy się po prostu pisało, ale no nie mówiło się tego na żywo, bo łatwiej było napisać coś, niż to powiedzieć później w szkole czy na dworze. I czułem się bardzo zmieszany. Bo mimo tego, że odpowiedziała niby tak, to tak naprawdę nie jesteśmy parą, ani się nie przytulamy na powitanie. Znaczy, no jak jesteśmy poza grupą znajomych, nikt nie widzi, to wtedy może się przytulimy na powitanie i ja wtedy jestem szczęśliwy. <laughs> A jak jesteśmy w szkole, przy ludziach, no to już tak naprawdę nic nie ten, no bo przechodzimy bez słowa. I ja czułem się strasznie zmieszany, ja nie wiedziałem, co o tym myśleć i cały czas się nad tym zastanawiałem. Moją głowę zaprzątało tylko to, więc siedemdziesiąt procent mojej uwagi było o tym, co ta dziewczyna o mnie myśli, czy ona tak naprawdę chce tego, czy ona tego nie chce. I nigdy nic ze sobą nie zrobiliśmy, ani jakiegoś takiego bliższego przytulenia, nawet takiego dłuższego, więc się zastanawiałem nad tym. Ale pewnego dnia rozwiało wszystkie moje wątpliwości to, że zobaczyłem ją z osobą, której nie lubiłem w tej klasie i się z nim przytuliła. I to był taki nóż w serce albo w plecy. I naprawdę, ja nie wiem, nie, nie umiem wyrazić uczuć, jakie wtedy czułem, ale totalnie możecie sobie to zwizualizować. I jeszcze sobie na koniec dali buziaka, czyli coś, czego jakby nie doświadczyłem do czasu drugiej technikum, trzeciej, czyli długo. Coś, czego nie doświadczyłem długo i tragicznie się wtedy czułem. Ja nie pamiętam, kiedy tak bardzo depresyjnie się czułem w moim życiu, a ja nadal byłem w podstawówce. Ja czułem, że to życie nie ma sensu. Myślałem o tym, jak je zakończyć. Myślałem o tym, jak je zakończyć. Nawet nie czy je zakończyć, tylko jak je zakończyć. I to był taki najbardziej depresyjny moment w moim życiu, mimo tego, że to była podstawówka. Ale tą historię nie opowiadam wam bez powodu. Dlaczego? Bo większość uwagi skupiałem na tej dziewczynie. Ale problemem jest to, że wy nie pokochacie innej osoby podczas tego, jak nie pokochaliście siebie. Co z tego, że ja chciałem walczyć o jej względy? Co z tego, że ja jej dawałem uwagę? Pokazywałem jej to, że chcę z nią być, jak poświęcałem uwagę tylko na niej. Ja się nie polepszałem jako człowiek. Ja w ogóle stałem w miejscu, albo nawet bym powiedział, że się cofałem tylko dlatego, że myślałem o tej dziewczynie.
Nie myślałem o tym, żeby się uczyć, nie myślałem o tym, jak stać się lepszy, nie myślałem o w ogóle samorozwoju, tylko o tym, jak poświęcić jej czas. I tego czasu wtedy brakowało mi na mnie. Więc żeby zdobyć dziewczynę swojego życia, żeby zdobyć kogokolwiek, kto wam się będzie podobać, żeby zaimponować jej, nie możecie się skupiać na niej. Musicie się skupić na sobie i ona wtedy powinna się skupić na tobie, jak ty już będziesz najlepszą wersją siebie. Dlatego nie możesz tak robić, żeby skupiać się na innej osobie. Nie możesz poświęcać całej uwagi na kimś, kto tego później nie doceni, tylko dlatego, że ty nie będziesz dla nich atrakcyjny. Jak dla mnie morałem tego filmu powinno być to, że nie powinniście iść z tą siateczką taką na motyle i biegać za tymi motylami i może ci się uda złapać tego pierwszego lepszego, albo go nie złapiesz, ale będziesz za nimi latać i tak naprawdę nic nie osiągniesz. A jak pójdziesz i zbudujesz sobie piękny ogród, do którego same motyle będą chciały przylecieć, to wtedy będziesz mieć ich ile tylko będziesz chciał. Wystarczy ten piękny ogród. A nawet jak nie przylecą, to wiesz co ci powiem? Nadal masz piękny ogród i nadal możesz z niego korzystać. Nie straciłeś nic, bo cały czas go masz i cały czas go będziesz mieć. I będziesz mógł go pielęgnować, aż w końcu motyle same przylecą. A jak nie przylecą, nadal ci on zostaje.